Dzień dobry, kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim strzałem. Ela Gawin dzisiaj, dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, opublikowała na swoim serwerze wysryw. Jest on najprawdopodobniej odpowiedzią na kontrowersje wokół jej pornograficznych zdjęć, które wyciekły do internetu i są dostępne chociażby na naszym serwerze Discord Pijalnia Belweder. Zdjęcia te są bez cenzury, widać na nich dosłownie wszystko. Są, no cóż, niesmaczne. Ale przechodząc do meritum, posłuchajcie tego, co napisała Elka. Wstydzimy się nagości i seksualności. Dlaczego? Usiądź przed lustrem. Oglądnij sobie swoje pośladki, cipkę lub penisa. Zależy co masz. Może przestaniesz mieć problem z tym, że inni ludzie też mają tyłki, cipki i penisy jak twarze. A dlaczego zwierzęta nie noszą ubrań? Psy też chodzą po ulicy z gołymi tyłkami, cipkami i kutasami. Może psom, krowom, świniom, kurom też powinno się zakładać ubrania? Jesteśmy ssakami jak małpy, od których pochodzimy. Dlaczego małpy nie noszą majtek? Dupczą się tak samo jak my. Chodzimy do zoo i oglądamy je w klatkach nago. Może jesteśmy zboczeńcami? Może te zwierzęta chciałyby się okryć? A jeśli nie chcą, to dlaczego? A ludzie w Afryce, Ameryce, Indianie chodzili półnago, to jakiś problem? Każdy z nas ma pośladki. Więc dlaczego nie można ich pokazywać na przykład na Facebooku? Powiem wam dlaczego. Mamy epokę multikulti. Sprowadza się nam do Europy Arabów. To rozwinięta gospodarczo kultura, ale moralne średniowiecze. Za rok nie będzie można pokazać nawet nagiej stopy, żeby jakiś Arab nie chciał cię zgwałcić. To, że masz piersi i sutki, to grzech. Nie wolno ci mieć włosów na cipce, pod pachami i na nogach, bo masz je golić. A ja lubię mieć włoski tu i tam, bo ludzie łysi na głowach i na ciele mi się nie podobają. To wbrew naturze. I dlaczego mam ukrywać, że mam sutki? Mężczyźni mogą pokazywać sutki. To dyskryminacja. A wy lubicie łysych ludzi? I wstydzicie się, że macie piersi i sutki? Bo ja nie. Dajcie nam znać, co myślicie o najnowszym wytworze polonistki i filmoznawczyni, absolwentki Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Jeśli mogę dodać coś od siebie, to sądzę, iż rozbuchana seksualność Elki przekracza kolejne granice. Nie dalej jak wczoraj na głosówce mówiła o aktach zoofilskich. W kółko mówi o Marku, uważa się za lepszą od innych kobiet, ponieważ zdarzyło jej się uprawiać seks. Inne kobiety ocenia przez pryzmat tego, kto i kiedy ostatnio je dupczył. Pamiętacie, co kiedyś na jej temat wypłynęło? Przytoczę jeszcze tylko krótki wpis od anonimowego znajomego Elki. Wpis ten pojawił się na Facebooku w ubiegłym roku.
Elżbietę Gawin poznałem trzydzieści dwa lata temu na studiach. W naszym środowisku była, lekko mówiąc, nielubiana. Profesorzy również za nią nie przepadali, zawsze była mądrzejsza od nich, a swoją wiedzę argumentowała: tata jest profesorem i się ze mną zgadza. I dzięki temu uzyskała antypatię, gdyż z tego tytułu była przerzucana z roku na rok, mimo iż niejednokrotnie udowadniano jej brak wiedzy. Wtedy zawsze asekuracja profesora Adama. On sam cieszył się dobrą opinią wśród studentów, gdyż wielu z nas skakało między uczelniami i miało z nim styczność. Tak córeczka skutecznie to niszczyła. Największą antypatię otrzymała, kiedy wyszło na jaw jej erotomanizm, którym chciała handlować na zasadzie pójdziesz ze mną do łóżka, to tata zaliczy ci to czy to. Kiedy sprawa nabrała rozgłosu, Elżbieta odwróciła sytuację, twierdząc, że to słuchacze chcieli z nią sypiać dla zaliczeń, co było nieprawdą. Wtedy Elżbieta była całkowicie odepchnięta od roczników i zaczęła kręcić się przy młodszych, świeżo przybyłych na uczelnię, gdyż miała nadzieję, że afera jeszcze do nich nie doszła. Nadmienić można również to, że przy projektach grupowych każdy bił się o miejsca bez Elżbiety. A gdy już jakaś pechowa grupa miała ten przykry zaszczyt posiadać to beztalencie w grupie, to była całkowicie odsuwana od projektu, aby go nie spieprzyła, lecz Elżbieta zawsze w zanadrzu miała własny projekt oderwany od tematu pracy i opierała go na tym, iż grupa nie współpracowała z jej pomysłami, więc przekłada całość nad swoje wypociny. Nigdy nie zapomnę sytuacji, kiedy wykłócała się z profesorem o formę pracy, która była niezgodna z obowiązującym, jakby to powiedzieć, zrozumiale, zamiast rozprawki napisała opowiadanie i z takim uśmiechem, głupka, upierając się przy swoim, stała myśląc, że udowodniła brak wiedzy profesorowi. A sytuacja realnie była całkiem odwrotna, na forum zrobiła z siebie pośmiewisko. Elżbieta przez nasz rok i starsze nie była zapraszana na imprezy, wyjścia czy wyjazdy. Kręciła się przy kotach, a tam zawsze kończyło się upiciem do stanu bezwładu, rozbieraniem się i błaganiem chłopaków o seks i opowiadaniem, co komu zrobi. Jednej imprezy w akademiku nie zapomnę, gdzie w pokoju pierwszaków Elżbieta się upiła, rozebrała, a oni obiecali jej seks grupowy, lecz poszli uzgodnić z dozorcą, żeby nikt nie wchodził, zostawiając ją rozebraną w pokoju. Uciekli, a naprawdę przysłali dozorcę, który miał lat sześćdziesiąt, do tego pokoju, gdzie Elżbieta leżała naga. Dozorca zaczął krzyczeć, uderzać w Elżbietę podręcznikiem, mówiąc, że ma się ubrać i opuścić akademik. Wszystko działo się przy otwartych drzwiach. Ta, będąc tak pijana, nie rozumiała, co się dzieje, w popłochu, chcąc się ubrać, przewracała się z nogami do góry. Każdy, kto był w pobliżu, widział ten spektakl. Oczywiście Elżbieta po całym zajściu nie miała nic sobie do zarzucenia. Po studiach na chwilę znikła, lecz nie na długo. Wielu z was może mi nie wierzyć. Macie takie prawo, ale wiem, co piszę i robię to anonimowo, gdyż Elżbieta mogłaby później odegrać się na mnie i moich bliskich, a znamy się osobiście.
Zapraszam do komentowania i oczywiście zapraszam również na nasz serwer Discord Pijalnia Belweder.